No dobrze, to teraz już oficjalnie dzień dobry w piątek, 20 maja. Wszystkiego najlepszego, Lidka. Lidka ma dzisiaj urodziny. Jak nie znacie Lidki, to wasza strata. No i tutaj słuchajcie, w tej Lizbonie tak to wygląda, że sobie spacerujecie bez jakiegoś większego planu. Po prostu idziecie sobie do brzegu rzeki i natrafiacie na takie uliczki. No dobrze, po śniadanku, było przepyszne. Plan był taki, słuchajcie, żeby wybrać się do Jezusa. Nie dosłownie. Nie jest to taka podróż wielowymiarowa. Wiecie, bo Lizbona, nie wiem, czy wiecie, ale ona jest taka trochę jak Rio de Janeiro i trochę jak, nie Las Vegas, <laughs> jak San Francisco. Dlatego, że mają takiego swojego Jezusa jak w Rio i mają Golden Gate Bridge jak w San Francisco. Ale <clears throat> mam spotkanie niedługo, więc nie zdążę tam pojechać. Więc dla odmiany wybierzemy się na Cmentarz Przyjemności. Nie wiem, słuchajcie, czemu on się tak nazywa, ale może zaraz się dowiemy. Nie znalazłam informacji, skąd ta nazwa, ale znalazłam informację, że cmentarz powstał podczas epidemii cholery w XIX wieku. I moje wrażenia są takie, że jest, no piękne są te ich pomniki i kapliczki, są bardzo duże i w ogóle rozległy bardzo jest ten cmentarz, ale niektóre z tych grobów są po prostu poniszczone i to jest tak, że te trumny są na zewnątrz, one nie są w ziemi, więc one są poniszczone i po prostu no lepiej tam tak blisko nie podchodzić i nie zaglądać. A nad samym tym cmentarzem cały czas latają samoloty, bo tutaj obok jest lotnisko. I co wam powiem? Dziwny vibe jest tutaj. Ciekawe to jest miejsce, ale tak Tak w nocy raczej bym tu nie przyszła zwiedzać sama. Dobra, słuchajcie, plan jest taki, że idziemy teraz do hostelu, bo mam zaraz spotkanie i te największe godziny upałów sobie posiedzimy, przeklikamy w komputer, a potem będziemy znowu zwiedzać. Jakiś mam problem, słuchajcie, z tym Jezusem. Znaczy nie z tym ogólnym, z tym portugalskim. Kupiłam sobie taki bilet, wszystko fajnie, przemieszczałam się tutaj po mieście, a dojechałam na ostatni przystanek, żeby przejechać przez ten most do Jezusa i mi nie działa ten bilet, nie wiem czemu. Nie można tego mostu przejść na piechotę, a Uber za przejechanie, nie wiem ile jedzie auto tym mostem, 5 minut, po prostu bierze takie pieniądze, że sumienie mi nie pozwala. Więc co, podejdę, obejrzę go z drugiej strony rzeki. Może jak będę się już wybierała z Lizbony na południe, to zajadę autem, chociaż chciałam przez ten dłuższy most przejechać. A tam jest ten Jezus, co się chowa przede mną. Jesteśmy w takim miejscu, które się nazywa LX Factory. Jest takim hipsterskim punktem na mapie Lizbony. No, są takie tam restauracje, sklepiki, butiki i tak dalej. Dzień dobry w sobotę. Dzisiejszy plan jest dość luźny. Miała być średnia pogoda, ale jak widać, pogoda jest piękna. No i co, jest luźny, bo nie będę dzisiaj pracowała. Byłam już na śniadanku bardzo dobrym i teraz idę do metra. Metrem pojadę do takiego fajnego parku, z którego jest widok na miasto i na rzekę, a potem przejdziemy się do dzielnicy Belem, która też jest takim must see w Lizbonie.
Quando fica perto me abraça e aí fico de graça.
Przenosimy się trochę w przyszłość, słuchajcie, wczoraj zmieniłam plany, bo tak czasem w życiu bywa i to są moje plany, więc mogę je <laughs> zmieniać. Nie wiem, pogoda się w sumie popsuła i średnio, średnio tam wychodziło mi jechanie do tego Belem, bo też jest z tego hostelu daleko, więc po prostu troszkę inaczej resztę dnia spędziłam, a teraz już przenosimy się w przyszłość, bo jestem w moim aucie. Odebrałam je właśnie i miała miejsce też, no, taka ciekawa przygoda, no bo miałam rezerwację zrobioną przez stronę internetową. Jak przyjechałam tutaj na ten parking, to wzięłam ten taki bilecik, bo to jest szlaban, wzięłam bilecik, z tym bilecikiem poszłam do tej budki ciecia. On nie mówił po angielsku, ale pokazałam mu moją rezerwację tą internetową i powiedział okej. Zapytałam się go z translatorem, tym Google'a, czy będę mogła normalnie w niedzielę wyjechać, a on okej. No i dobra, przyjechałam teraz, nie ma nikogo w tej budce. Zadzwoniłam pod ten numer, który był tam podany i no pan w ogóle kompletnie nie mówił po angielsku nic, nic totalnie. I ja nie miałam żadnego biletu, ani niczego, żeby po prostu wyjechać, otworzyć ten szlaban. Ale udało mi się, słuchajcie, spotkać przemiłą duszę <laughs> tutaj. Po prostu parkował inny pan i zapytałam się, czy może mówi trochę po angielsku. On, że tak, i on tam porozmawiał na tym interkomie z obsługą i no i powiedział im, że ja mam rezerwację i otworzyli mi ten szlaban i wyjechałam. <laughs> Więc taka to była historia dzisiejszego poranka. No dobrze, a skoro już odzyskałam moje auto i udało mi się wyjechać z parkingu, to jeszcze zrobimy rzeczy, których nie zrobiliśmy wczoraj, czyli pojedziemy do Belem, a z Belem pojedziemy sobie do Oceanarium, bo jest tutaj Oceanarium, podobno jest bardzo fajne. I to będzie chyba na tyle Lizbony. Jest jeszcze sporo rzeczy, których nie pokazałam, ale wiecie, przyjedziecie, zobaczycie. <laughs> A potem z Oceanarium jedziemy na południe. No słuchajcie, jestem już w Belem, ale przed chwilą miał premierę pierwszy odcinek tej serii. Opublikowałam go na YouTubie i dałam post na Facebooku. I zamiast zwiedzać Belem, siedzę i czytam wasze <laughs> komentarze. Bo nie ukrywam, że mam trochę tremę. No bo to jest pierwszy odcinek, wiecie, pierwszy odcinek tej serii. Więc jeżeli oglądacie mnie od pierwszego odcinka, to serdecznie Was pozdrawiam.
No dobrze, a teraz trochę historii, żeby nie tylko było pokazywanie. Mianowicie w 2019 roku w tym parku pod twierdzą Belem ucięłam sobie drzemkę. No tutaj panowie przyszli skontrolować stan. No, ciężkie, ciężkie. Twierdza w Belem powstała w czasie wielkich odkryć geograficznych, czyli wtedy, kiedy Europejczycy stwierdzili, że będą zdobywcami całego świata i są najmądrzejsi, ich kultura jest najważniejsza i trzeba wykorzystać wszystko, co dała nam Matka Ziemia. Wtedy ta twierdza pełniła rolę strażnicy lizbońskiego portu, no i była oczywiście symbolem morskiej potęgi Portugalii. Potem miała etap więzienia, jak to takie budynki mają w zwyczaju. Potem trafiła na listę UNESCO. A teraz naturalnie jest ogromną atrakcją turystyczną. I jak przyjdziecie tutaj w niedzielę, to tak to właśnie wygląda. Myślę, że warto też pokazywać właśnie takie oblicze podróżowania dość turystycznego. Wiecie, jest niedziela, jest ogromna atrakcja turystyczna. No i nie ukrywajmy, że tak to wygląda. Instagram versus rzeczywistość. A wy pewnie mi powiecie, Natalia, ty znowu jesz niezdrowe rzeczy na śniadanie. Nie mówcie mi tak brzydko. Już wystarczy mi, że bardzo trudno się je takie rzeczy w miejscach publicznych, próbując zachować godność człowieka. Jest jeszcze w Belem, słuchajcie, klasztor Hieronimitów. Ale myślę, że już wyczerpaliśmy w Portugalii limit odwiedzenia klasztorów w odcinku o klasztorach i Nazaré. Więc przejdziemy się teraz chyba do tego oceanarium. Właśnie mi się przypomniało, że za tą twierdzą jest taki pomnik odkrywców, którego zapomniałam wam pokazać. Więc niech to obudzi was, odkrywców, żeby przyjechać do Lizbony i zobaczyć ten pomnik i inne rzeczy, które nie zostały zawarte w tym vlogu. Ja mam, słuchajcie, taką fobię, panicznie boję się żab. I teraz właśnie przechodzę przez całą sekcję poświęconą ropuchom i żabom. Więc walczymy z fobią. Okej, przeszłam przez nią. Nie nagrałam, bo się brzydziłam, ale przeszłam. Dzielna byłam, prawda?
Super jest to oceanarium, bardzo polecam Wam się do niego wybrać. Na mnie ogólnie bardzo duże wrażenie robi ocean i jego ogrom i to, jak jest niezbadany, bo nie wiem, czy wiecie, ale tylko 5% oceanów na Ziemi jest w jakikolwiek sposób udokumentowane czy zbadane, a reszta jest jedną wielką niewiadomą. No i 94% całego życia na Ziemi jest właśnie w oceanie, nie na lądzie, więc co my tutaj na lądzie wiemy w ogóle o życiu? Tam w oddali, słuchajcie, jest most, który ma 17 km długości. No i oczywiście się nim przejedziemy. Jadę sama. Idealnie. Moją największą obawą było wejście do tej gondoli z jakąś rodziną z małym dzieckiem. No i tym samym żegnamy się z Lizboną. Był to mój drugi raz tutaj i powiem Wam, że cały czas czuję taki niedosyt. <laughs> I naprawdę zaczęłam się zastanawiać poważnie nad tym, czy nie przylecieć sobie po prostu kiedyś tak na miesiąc tutaj posiedzieć i tak powoli tej Lizbony doświadczyć, bo nawet samych atrakcji jest bardzo dużo, których jeszcze nie widziałam. Ale atrakcje atrakcjami, po prostu to jest bardzo przyjemne miasto, takie do bycia, <laughs> żeby sobie na spokojnie tam połazić, pójść do kawiarni, pójść na koncert, czy do jakichś muzeów. Super. Dlatego Lizbono, do zobaczenia.